Witam serdecznie Państwa. No, drodzy Państwo, mamy już koniec pierwszej dekady sierpnia, 9 sierpnia 2025 rok. Już niedzielno, jesień. Jak Państwo widzą z moich nagrań, w moim ulu 21. Nieciekawa sytuacja. A ja tu zaglądam do rodziny pszczelej swojej, matki Kaukaz. Jak one pracują, co one noszą, co one mają, ile tych pszczół jest i jak je opanowała waroza. Na razie to, proszę Państwa, nieźle wygląda. Troszkę tych pszczół jest w rodzinie. Zapasów nie widać. No też nie wiadomo jak z czerwiem. I niestety, jak Państwo widzą, dość pszczoła ciemna, łagodna. No i nie ma sensu kolejnych ramek podnosić, tylko trzeba choć troszeczkę zaglądnąć do gniazda. Troszeczkę zaglądnąć do gniazda. O, ciężkie to. Trzeba choć troszeczkę zaglądnąć do gniazda, czy ta rodzina pszczela gromadzi coś w gnieździe. Jak widzicie, mój Kaukaz jest łagodny, a nie tak jak ten nowy gatunek, co zamnożył, który mnie chce rozwalić, zjeść, jak poprzedniczka. No i teraz, drodzy Państwo, będę musiał parę ramek podnieść do góry, żeby zobaczyć, czy mają miód pszczoły, czy nie mają, jak on się sprawuje. No tu ma przede wszystkim czerw. Dużo pięknego czerwiu. Ta rodzina się wyroiła w kwietniu.
I od tamtego czasu tylko się odbudowuje. No, można powiedzieć, że tu jest potencjał biologiczny tej rodziny niezły. Dobrze, matka młoda jedzie z czerwiem. Tu też wszystko zawalone. No i nie widać zdeformowanych pszczół, choć przed wylotkiem rano znalazłem w godzinach porannych jedną pszczołę ze zmniejszonym lekko odwłokiem. No ale proszę Państwa, wiadomo, że troszkę warrozy zawsze musi być w ulu. To nie ma takiego przepisu, żeby warrozę w 100% wyeliminować. No, ta rodzina się dobrze zapowiada. Jest się z czego cieszyć. Drodzy Państwo, można powiedzieć tak. I zakładamy ten ekranik na ostatnią stronę plastra. I to jest ul o zabudowie ciepłej. To wiadomo, że w takim ulu jest problem z wentylacją, ale gdy mamy dobrze, drodzy Państwo, ul zaizolowany, to znów takiej dużej wentylacji nie potrzebujemy dobrej. I proszę Państwa, no tak wygląda ta rodzina. No tu nie ma się o co obawiać. Najwyżej jeszcze zmniejszyć wylotek, żeby tą koncentracją dwutlenku węgla jeszcze deko dopopulować warrozę. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.